Jak będzie za Tuska się żyło? Jeszcze tak w skrócie.
A Tuska, to jak poszłam pierwszy raz na emeryturę, to dostałam 3,50.
Czy to jest normalne?
To jest w ogóle do niczego to było niepodobne. A potem jak czytałam w gazecie, bo lubię czytać i książki, i proszę pana, i to one potem nagrody to pobrały po 6, po 7 tysięcy, a emerytom dały 3,50, 3,50 dostałam.
Oni mają, posłowie mają po 20 tysięcy, a emeryci po 2. Czy to jest uczciwe według pani?
No wcale nie uczciwe. No jak może być uczciwe, jak człowiek nie ma na jedzenie, bo brakuje, skromnie się żyje. No.
Czy będzie bieda, ludzie będą żebrać tak ogólnie, no?
Bardzo jeszcze wyjdzie wszystko na ulicy. Zobaczy pan, co się będzie działo teraz.
Słyszała pani, że teraz prąd ma zdrożej, bo ta tarcza się kończy ochronna.
Tak, bo tutaj już mi mówią te, wie pan, co tam pracują, że mówi Wiesia, mówi, to mówi jest od lipca, czy tam od kiedyś prąd idzie na 70%.
Tak, zależy od gospodarstwa.
Ja już teraz, wie pan, oszczędzam jedną tam lampkę, czy tam coś świecę, czy albo jedną żarówkę, bo no nie da rady, bo jak ja bym tak się pozwoliła, w ogóle ja byłam skromna, skromnie żyłam.
Już jest ciężko, a co? Czy na wakacje jakieś luksusy nie ma szans? Sanatoria takie jakieś nie ma szans.
Nie, tam nie ma nic. Jeździłam na sanatoriach wcześniej, bo miałam, wie pan, bardzo z kręgosłupem problem miałam, to jeździłam, no niestety.
Inne dochody. A jedzenie zdrożało bardzo, teraz poszło w górę. Ile chleb kosztuje, to co pani kupuje na przykład? Poszło w górę pożywienie?
Proszę pana, poszło, ja to kupuję, muszę sobie parę deko kupić, taka to z indyka, bo to jak ja jestem ścisły, ja mam, tak, a to muszę z indyka kupić, wie pan, czy nawet tego, ja tam mięsa wieprzowego to
A, pani ma tą dietę pani ma specjalistyczną. Szuka pani promocji jakiejś
nic nie kupuję z promocji, bo wie pan, nie da rady, ja nie mogę tego zjeść.
Nie da się. Nie może pani jeść tego po prostu.
I po prostu czy z indyka szynkę, czy taki nieraz tam jak kupią jeść, bo jak zjem, to wie pan, no ja teraz mierzyłam, no nie teraz, bo to tak gdzieś koło godziny 11. Rano miałam insulinę dobrą w miarę, 120 coś, a potem 270. Nic nie jadłam takiego, nic nie jadłam. Tam po prostu zjadłam troszeczkę tam z masłem se jeszcze cieniutko posmarowałam, bo przecież grubo nie posmaruję, bo wie pan, i to wszystko trzeba, na wszystkim muszę oszczędzać, żebym miała na leki, żebym gdzieś...
Życzymy. To dlaczego tak w mediach mówią, że wszystko tak się dobrze żyje na jedynce, czy tam na TVN-ie, że super wszystko z emerytą?
No, one mówią, bo ja tam nieraz se włączę i bardzo mało słuchać pana.
A ogląda pani nowe wiadomości? Jedynka ogląda pani po wyborach ogólnie?
Oglądam jedynkę i oglądam na Trwam, bo trochę prawdę mówią, a w jedynce to też teraz kłamią.
No bo teraz po wyborach zmienili wszystkich dziennikarzy, jak pani to ocenia?
A źle oceniam to wszystko.
Dziennikarze nowy... Czy pani nie ogląda nowej jedynki?
Słucham?
Czy pani nie poleca nowej jedynki? TVP, TVP Info?
Nie, nie, nie powiem tego. Ja
Jak będzie za Tuska się żyło, jeszcze tak w skrócie? Jak pani go wspomina, jego rządy pierwsze Tuska?
A Tuska, to jak poszłam pierwszy raz na emeryturę, to dostałam 3,50.
Czy to jest normalne?
To jest w ogóle do niczego to było niepodobne. A potem jak czytałam w gazecie, bo lubię czytać i książki, i proszę pana,
Tuska.
Czy będzie taniej teraz za Tuska, jak pan myśli? Czy wszystko...
Nie będzie taniej. Nie.
No bo dużo osób głosowało na niego, że ma być taniej.
Nie, no nie wierzę w to.
Pan nie wierzy w to.
Nie, nie. Bo to jest, nie wierzę w to, że będzie dobrze. Tak jak było zapisu do tej pory, to już nie będzie. To już nie będzie. Tak jak było dla emeryta zapisu.
Ale pan mówi, że
Wie pan, ja obiecanek nigdy nie brałem poważnie.
No miałby...
Tusk zawsze obiecywał całe życie, jak tylko jest przy władzy, to obiecywał i obiecuje i będzie obiecywał.
Słyszą, też wyjeżdżali ludzie, tak?
No jakżeż nie, no przecież masę ludzi jest w Anglii, wyjechali właśnie z Matias cały.
Kraj się rozwijał teraz zapisu na przykład.
No niby się rozwijał, a zobaczymy, co będzie dalej.
Powinien być 13, 14, 800 plus to wszystko, to dla nowego rządu. Czy to dobre było?
Jak wezmę trzynastkę, to będę wiedział, w jakiej ilości będę mógł chwalić albo ganić. Teraz
Nie, ale mamy na to pieniądze, jak pan myśli, jako kraj? Takie rozdawanie pieniędzy, dobrze to jest?
tam ci zostawili, tak twierdzą. No to dlaczego by ci mieli nie wypłacić?
No Tusk obiecuje, że będzie to wszystko, że będzie babciowe, 800, 13, 14.
No mam nadzieję, że będzie.
Darmowe leki, czy są?
Są. Moja żona korzysta z tego.
Miał. Czy pan otrzymał?
Tak, tak. Ja nie, ale żona akurat otrzymała. Bierze tego dużo. Jak...
Co pana tak najbardziej denerwowało? Bo pan mówi, że za PiS-em pan nie broni, za Platformą. Co tak najbardziej leży?
To znaczy, wie pan, ja nie jestem jakimś politykiem.
Nie no, ale co tak...
Za partię to jestem, za której mi było dobrze. Tak jak było zapisu do tej pory, to już nie będzie. To już nie będzie. Tak jak było dla emeryta zapisu.
Ale pan mówi, że pan mówi, że nie był zadowolony z PiSu przed chwilą.
Nie, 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 nie mówiłem. O telewizji mówiłem.
Czyli za telewizję, ale z PiSu pan był zadowolony.
Z PiSu w tym czasie jak rządzili, mówię panu, czy był, pan wyciągnie sam wnioski. Nie będzie tak już nigdy dla emeryta jak było.
Co zrobił PiS takiego, takie trzy najważniejsze postulaty, takie co pana zadowalały? Finansowo się lepiej żyło, no nie wiem.
No wie pan, no tak od razu z myśli, z biegu.
No nie wiem, no te darmowe leki były, no co tam jeszcze, gospodarka czy kwitła, no.
No gospodarka wydaje się, że kwitła. Widać, że drogi, obwodnice. W tej chwili już ludzie nie pozwolą, żeby bieda była.
Dlaczego?
No wyjdzie to wszystko na zewnątrz i co?
<laughs> No i co?
I połowie do Anglii.
W 2015 wyjeżdżali ludzie, tak?
No jakżeż nie, no przecież masę ludzi jest w Anglii, wyjechali właśnie za Tuska.
Czy będzie taniej teraz za Tuska, jak pan myśli? Czy wszystko...
Nie będzie taniej, nie.
No bo dużo osób głosowało na niego, że ma być taniej.
Nie, no nie wierzę w to, nie, nie.
Pan nie wierzy w to.
Bo to jest, nie wierzę w to, że będzie taniej.
Czy ludzie mogą pamiętać, co było 8 lat temu, jak ktoś głosował na Tuska, bo młodzi poszli za Tuskiem, za koalicją.
Tak, tak. No to PiS zawalił sprawę, bo się zajął emerytami i to dobrze, bo akurat to była moja no, część społeczeństwa, a o młodzieży trochę zapomniał.
Czy młodzi będą żałować po 2, 3 latach, 4, jak pan myśli? I dlaczego za nie poszli?
No myślę, że nie, no myślę, że nie. No młodzi na tyle mają światłe rozumy, że jak zagłosowali za Platformą, to nie będą tego żałować. A jak będą żałować, to panu nie powiedzą.
A co im obiecał?
No, że forsował, to przez to miał...
O, jeszcze mi się teraz przypomniał, bo miało być teraz z tych obietnic, już ZUS do góry o 200 zł poszedł tam ponad, gaz, wszystko ma iść w górę po nowym roku. Benzyna już 13%. Miał być tak tanio, jak pan to ocenia wszystko, że to co obiecał, to wszystko idzie w górę?
Nie, to wie pan, ja obiecanek nigdy nie brałem poważnie.
No miałby...
Tusk zawsze obiecywał całe życie, jak tylko jest przy władzy, to obiecywał i obiecuje i będzie obiecywał.
Słyszał pan, że ZUS dobrowolny, teraz już dla firm teraz 200 zł już podniósł na przykład, no i tak wszystkim, że benzyna do góry.
No, to akurat nie wierzę, że będzie ZUS dobrowolny, bo...
No tak obiecał przed wyborami. Nie to jest.
No a to wie pan, jego obiecanki to już nie, to już nie to.
A te pieniądze z KPO?
No wie pan, no, skoro on wstrzymywał, między innymi on wstrzymywał te pieniądze, to teraz musi jakiś użytek z niego zrobić. Dotąd w Polsce będzie przyzwoite życie, dokąd te pieniądze się nie skończy i nie posprzedaje firm państwowych. A potem to pojedzie do Brukseli.